List do przyszłych pokoleń umieszczony pod płytą Starego Rynku. Kapsułę czasu z przesłaniem do następców przygotowały władze Słupska. Kierunek szkoła średnia. Uczniowie klas ósmych ze Słupska i regionu uczestniczyli w targach edukacyjnych. Szkoły ponadpodstawowe przygotowały ciekawe oferty i nietuzinkowe prezentacje. Stu przebadanych, pięciu zatrzymanych za jazdę pod wpływem alkoholu. Rekordzistą okazał się rowerzysta, który miał aż trzy promile. List do następnych pokoleń słupszczan został wmurowany w kapsule czasu pod płytą Starego Rynku. Obecne władze miasta w ten sposób niosą przesłanie do swoich następców.
Drogie Słupszczanki, drodzy Słupszczanie, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie ze Słupska, który jest naszą teraźniejszością, o który dbamy i który jest naszym domem. Jestem przekonana, że troszczycie się wspólnie o świat, dzięki któremu możemy doświadczać najpiękniejszych emocji i wrażeń. Mam nadzieję, że nie brakuje Wam niczego, co jest niezbędne dla spokojnego i bezpiecznego życia. My w dwa tysiące dwudziestym piątym roku robimy wszystko, by miasto, które jest nam tak bliskie, w świecie nam współczesnym, było równe, równie piękne, zielone i przyjazne. Serdeczności wszyscy kierownictwo ratusza podpisuje się. To jest list do mieszkańców Słupska za sto, dwieście, pięćset, a może tysiąc lat.
List to nie jedyna zawartość kapsuły czasu. Co jeszcze będą w niej mogli znaleźć przyszli słupszczanie?
Jest dokument, który opisuje dzisiejszy stan rzeczy, czyli ile mamy mieszkańców, ile uczniów, ile szkół, jakie inwestycje prowadzimy. Do tego są oprócz tego dokumenty Stowarzyszenia Gryf, który, które tutaj bardzo czasu wiele poświęciło. Są różnego rodzaju pamiątki, są monety, jest gazeta dzisiejsza i wiele różnych rzeczy takich, które powinniśmy znaleźć.
Kartki pocztowe dzisiejszego Słupska.
Tak, i też są rzeczy, których właśnie są tajemnicą po to, że aby ci, którzy otworzą i też osoby, które, nie, żeby wszyscy do końca nie wiedzieli, co się znajduje, żeby ci, co mieli, że tak powiem, satysfakcję z tego, że znajdą coś, czego się nie spodziewali w przyszłości.
Prace przy rewitalizacji rynku w ramach zadania Centrum z Sercem, kompleksowa przebudowa ulic kwartału Starego Rynku w Słupsku wkraczają w finalny etap. Rynek ma być oddany słupszczanom w czerwcu tego roku. Do tej pory ułożono blisko dziewięćdziesiąt procent ciągów pieszych, zbudowano systemy kanalizacji sanitarnej, deszczowej i przyłączy wodociągowych. Usunięto kolizje w zakresie sieci elektroenergetycznej, wodno-kanalizacyjnej i telekomunikacyjnej. W tej chwili natomiast kończą się prace przy budowie oświetlenia drogowego i dekoracyjnego. Trwa montaż małej architektury. Przygotowano podstawy podławki, wykonano zadaszenia od strony zabytkowych kamienic. Wkrótce zamontowane zostaną poidełko i makieta miasta. Niebawem także rozpoczną się nasadzenia zieleni. Będzie jej więcej niż do tej pory w tej części miasta.
Kilkadziesiąt szkół średnich z całego miasta zaprezentowało się na słupskich targach edukacyjnych. To największe tego typu wydarzenie w regionie. Z ofertą zapoznali się uczniowie kończący szkołę podstawową w Słupsku i w powiecie. W hali Gryfia swoje stanowiska przygotowały licea ogólnokształcące, technika oraz szkoły branżowe z całego Słupska. Zarówno placówki prowadzone przez miasto, jak i te powiatowe, społeczne oraz prywatne. Wszystkie próbowały przyciągnąć ósmoklasistów nie tylko ofertą, ale również sposobem prezentacji szkoły.
Albina jest uczennicą branżowej szkoły pierwszego stopnia rzemiosło. Czy, czy te smakołyki, te ciastka to wasze?
Tak. Oczywiście, że tak. Ja jestem cukiernikiem, ja pracuję w piekarni i też takie wyroby robię i tutaj są też moje wyroby.
I przyciąga to uczniów ósmych klas, którzy przechodzą koło waszego stoiska?
Tak. Dzisiaj dużo osób podchodziło, żeby sobie się napić soczku świeżego, żeby sobie zjeść, brali ulotki, się pytali o wszystko o naszą szkołę.
Poszczególne stanowiska zamieniły się między innymi w pracownie robotyczne, plac budowy, salon fryzjerski, strzelnicę czy studia fotograficzne, a także gabinet medyczny oraz cukiernię. Wszystko po to, by zachęcić młodzież kończącą szkoły podstawowe do odwiedzin właśnie ich boksu. O ofercie można się było dowiedzieć z ulotek, ale też podczas rozmów z dyrektorami, nauczycielami i uczniami szkół średnich.
Jesteśmy w studiu fotograficznym zaaranżowanym na potrzeby targów edukacyjnych dla ósmoklasistów. Zespół Szkół Ponadpodstawowych przygotował właśnie takie studio. Pokazujemy pracę fotografa.
A ósmoklasiści mogli przebierać w ofertach zarówno liceów, jak i techników oraz szkół branżowych. Oferta była bardzo szeroka, a młodzi ludzie, którzy za kilka tygodni będą składać dokumenty do szkoły średniej, mogli sprawdzić, które z nich kształcą na kierunkach zgodnych z ich zainteresowaniami.
Dla mnie będzie rolniczak, bardziej pod technikum celuję głównie i jakiś głównie, no rolniczak głównie czemu, bo zawody ogólnie takie związane z rolnictwem mi się podobają.
Niezależnie od targów, poszczególne szkoły średnie organizują również dni otwarte i inne formy promocji wśród ósmoklasistów z miasta i regionu. Ulicami Słupska przeszedł kolejny Błękitny Marsz. Tym razem wydarzenie w ramach Światowego Dnia Świadomości Autyzmu zorganizowane zostało przez Przedszkole Miejskie Integracyjne numer trzydzieści dwa Tęczowa Dolina w Słupsku. Trasa marszu przebiegała ulicami Kasztanową, Gdyńską, Bohaterów Westerplatte, Hubalczyków i zakończyła się w Szkole Podstawowej z oddziałami integracyjnymi numer pięć imienia Gryfitów w Słupsku. Uczestnicy marszu ubrani i przyozdobieni byli w błękitne elementy. Wielu niosło także symboliczne słoneczniki.
Niektórzy ludzie kwestionują czyjąś niepełnosprawność, ponieważ nie, ten ktoś nie wygląda, jakby miał niepełnosprawność. Dlatego powstało coś takiego jak program Słonecznik Ukryte Niepełnosprawności, aby zachęcić ludzi do inkluzywności, rozumienia i akceptowania odmienności.
To proste narzędzie służy osobom niepełnosprawnym, by mogły dobrowolnie podzielić się informacją, że mają ukrytą niepełnosprawność, po prostu nos- nosząc smycz ze słonecznikiem.
Imprezie towarzyszyły występy artystyczne i dobra zabawa. Celem marszu było wsparcie osób z autyzmem, zwiększenie świadomości na temat autyzmu, pokazanie solidarności i zrozumienia dla osób z autyzmem. Stu kierowców podczas jednej akcji pod kątem trzeźwości przebadali słupscy policjanci. Pięciu kierujących samochodami zasiadło za kierownicą po spożyciu alkoholu. Funkcjonariusze zatrzymali także osoby prowadzące bez uprawnień.
Pierwszym z kierowców, który zainteresował policjantów, był mężczyzna, który pozostawił samochód z włączonym silnikiem i światłami przed jednym ze sklepów i wszedł do środka, aby zrobić zakupy. Gdy wyszedł, zobaczył czekających na niego policjantów, którzy podjęli wobec niego interwencję. Badanie alkomatem nie wykazało zawartości alkoholu w jego organizmie, jednak dokładne sprawdzenie czterdziestodziewięciolatka w policyjnym systemie informatycznym wskazało, że posiada on aktywny dożywotni sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. W tym samym czasie inny patrol drogówki zatrzymał do kontroli sześćdziesięciosześciolatka, który nie posiadał uprawnień do kierowania i w najbliższym czasie odpowie za popełnione wykroczenie, za które sąd orzeka zakaz prowadzenia pojazdów.
Wśród pięciu zatrzymanych kierowców jadących po spożyciu alkoholu niechlubny rekord ustanowił rowerzysta. trzydziestosześcioletni mieszkaniec gminy Kępice miał w organizmie aż trzy promile alkoholu. Zatrzymani zostali ukarani wysokimi mandatami. Grozi im kara do dwóch lat więzienia. Kolejny historyczny czwartek poświęcony był początkom i rozwojowi kolei na Pomorzu Środkowym. Gościem specjalnym i prelegentem spotkania był doktor Kacper Pęcarski, który specjalizuje się w dziejach gospodarczych naszego regionu w dziewiętnastym stuleciu. Kolej odegrała kolosalne znaczenie w rozwoju gospodarczym Pomorza Środkowego, a także samej ziemi słupskiej. Połączenie linią kolejową Słupska i Koszalina dało ogromny impuls do rozwoju regionu, ułatwiło komunikację, a także transport towarów. Doktor Pęcarski opowiadał nie tylko o najważniejszych szlakach kolejowych, ale także o liniach wąskotorowych oraz o tak zwanej kolei polnej, którą na swoich włościach budowali właściciele ziemscy. Kolejki tego typu służyły przede wszystkim do transportu płodów rolnych oraz drewna. Kolejny historyczny czwartek zaplanowany jest na początek maja i poświęcony będzie kuchni wczesnośredniowiecznej na Pomorzu.